Dzień dobry, dzień dobry. Chciałam Wam się jeszcze pokazać dzisiaj w mojej stylówce, bo akurat gdzieś wychodzę, muszę załatwić parę spraw i założyłam sobie ten mój słowiański sweterek, który Wam pokazywałam ostatnio, że upolowałam go za 8 zł. Dałam sobie paseczek. On jest taki szaro, czarno-pomarańczowy. Założyłam sobie do tego golfik. Nie wiem, czy nie będzie mi za ciepło, no ale mam nadzieję, że nie, najwyżej go ściągnę. <laughs> I do tego mam czarne spodnie. Jak zwykle nie widać dobrze. Takie śliskie, jakby trochę w formie getrów. Fajnie się ten sweterek układa. Mam nadzieję, że go dobrze widać. Pasek mam troszeczkę taki nie za fajny, już swoje przeszedł, ale ogólnie przypomina mi się styl taki <clears throat> mody polskiej z PRL-u. Takie dzianiny dziergane i ta gazeta, która była tam, też chyba była taka moda polska się nazywała i dużo pań takie chusty właśnie miała, takie poncza i właśnie w takie motywy trochę meksykańskie. I tak mi się skojarzyła właśnie ten sweterek właśnie z tą modą lat 70., 80. No i co jeszcze? Aha, chciałam Wam pokazać, na co wpadłam wczoraj. Taka właściwie nagle wymyślona rzecz. Zwykła serwetka, taka, no, taka na stół, te, które ostatnio znalazłam. I podkładka pod stół, znaczy na stół, pod potrawy. Jeszcze tego nie przyszyłam, bo cały czas tworzę. I przekładam przez te dziurki wełenkę typu filcowego, moherowego i tworzy mi się taka mandala. To będzie taki obraz na ścianę. Ja go później usztywnię jakimś tekturką albo deseczką, żeby to mi się trzymało, to przyszyję wszystko. I taki nie jest trudne, ponieważ to jest tylko przekładanie takich, a tu kawałek zostało. Bierzecie taką wełenkę filcową albo zwykłą wełnę, jak nie macie do filcowania, i po prostu przez te dziurki się przekłada co druga, a następny rząd na odwrót. Widzicie? Jedna na wierzchu, druga pod spodem. I wychodzą takie fajne wzory.
To zrobiłam mniej więcej w godzinę. Oczywiście nie jest skończone, bo jeszcze muszę poprzekładać na różne inne motywy, żeby to było jakoś tak fajnie. Tu u góry jeszcze przełożę. Może zrobię z tego łapacz snów, bo tutaj tak się fajnie te nitki właściwie układają. Zobaczymy. W każdym razie serwetki nie zniszczyłam. Jest cała, nie jest pocięta, a fajnie ozdobiona. Tak mi to wczoraj się przyszło na myśl. No i tak i tyle. Jeszcze chciałam się odnieść do mojego wczorajszego filmiku. Nawet nie zwróciłam uwagi, ja nawet nie wiedziałam, bo pojawiły się komentarze pod tym moim tańcowaniem, <clears throat> że pani Fischer, Helen Fischer jest Rosjanką. No i co? No jest Rosjanką. Mieszka w Niemczech, śpiewa po niemiecku. No właściwie połączenie <laughs> dwóch wrogich elementów dla naszego państwa, bo Niemcy i Rosja tak zawsze na nas patrzały jako na potencjalną zdobycz, <laughs> że tak to nazwę. A no ale jest człowiekiem, jest kobietą, jest śpiewa. Jak człowiek śpiewa, znaczy się, że ma duszę piękną. Więc starajmy się nie oceniać ludzi po narodowości. Nie znam tej pani, więc nie mogę jej ocenić bardziej. Mi się podobała jej piosenka, bardzo mnie nastraja pozytywnie i tego się trzymajmy, dziewczyny moje drogie. Wiem, że jest trudny czas wojenny i jest duża nagonka na naród rosyjski. No ale cóż, no przecież tam też są i dobrzy, i źli ludzie, więc tak jak w każdym innym narodzie, więc nie możemy mówić, że wszyscy Rosjanie są źli, a wszyscy Ukraińcy dobrzy, a my to już w ogóle jesteśmy super, bo przyjmujemy i pomagamy. Fajnie, że pomagamy. Cieszę się, że pomagamy. Nie mówiłam nic, jak było na dworcu, więc powiem Wam, że byliśmy z Andrzejem, zostawiliśmy te pluszaczki dla dzieci. <clears throat> Mieliśmy tam jeszcze przygotowane jakieś fundusze do zakupienia na miejscu albo do jakieś tam leki też miałam, ale okazało się, że tam wszystko jest. Świetnie zorganizowany był dworzec w Katowicach. Akurat o tej porze, w której myśmy byli, tych uchodźców nie było dużo. Dużo było na peronach, bo <clears throat> oni się po prostu przemieszczali gdzieś dalej i chyba podjeżdżał pociąg, więc na tym przodzie dworca, gdzie jest ciepło, nie było aż tak dużo osób.
Ale były kosze, pełne kosze z jedzeniem, była karma dla zwierzaczków, dla dzieci była zrobiona bawialnia, były podawane gorące posiłki, są namioty, w których też można zjeść, przebrać się. No, na pewno największym problemem jest nocleg, bo no, taką dużą ilość ludzi pomieścić nie jest łatwo. No i to jest taka moja krótka relacja z tego wypadu. Dzisiaj właśnie idę na miasto, więc zajrzę tam, zobaczę, czy czegoś nie potrzeba. No jeżeli się coś uda pomóc, to pomogę. Jeżeli nie, no trudno, no nie jestem Bogiem i nie jestem w stanie pomóc wszystkim. Zresztą niektórzy mówią, że Bóg zapomniał o nas i to nie jest prawda. Po prostu, żebyśmy widzieli dobro, musi być też odrobinę zła, albo i dużo zła, niestety, bo to, co widzimy na świecie, nie napawa optymizmem. Ale gdyby nie było zła, to nie widzielibyśmy dobra. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Po prostu to musi istnieć wspólnie, żebyśmy mogli odróżnić jedno od drugiego i wybrać stronę. Stronę światła, stronę miłości, stronę dobroci. To jest po prostu tak, tak jest to skonstruowane. Świat jest dualny. Wszystko jest białe, czarne, dobro i zło, światło i ciemność, więc wszystko ma dwie strony. To tyle, moi drodzy. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam Was serdecznie. I co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No, kierujcie się dobrem, kierujcie się miłością, a nie nagonką mediów, które pokazują nam niefajne obrazki. I bądźcie sobą i żyjcie tak, jak uważacie, że jest dobrze i pomagajcie, jeżeli macie możliwość. Także to taki apel ode mnie do świata. Także wszystkiego dobrego Wam życzę. Bądźcie radośni, bądźcie spełnieni, bądźcie spokojni. Myślę, że będzie wszystko dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie jeszcze raz i życzę miłego dnia.